Osiedle Botanika to nowoczesne osiedle o niskiej zabudowie, w ramach którego powstały cztery trzypiętrowe budynki. Ich układ przypomina prostokąt, co sprawia, że wewnątrz powstało atrium, strefa wypoczynku z ławeczkami oraz placem zabaw dla najmłodszych. Dodatkowo wewnątrz osiedla ograniczony został ruch samochodowy. Kontynuując założenia naszych dotychczasowych realizacji, priorytetem było, aby w jak największym stopniu zachować leśny charakter otoczenia. Na terenie pozostawiliśmy wiele cennych sosen, a całość uzupełniają liczne nasadzenia drzew i krzewów. Na osiedlu pojawiły się estetyczne śmietniki półpodziemne. Architektura utrzymana została w delikatnych, naturalnych odcieniach. Kolorystyka osiedla i wszechobecna zieleń pozwalają uspokoić zmysły. Zapraszamy do zapoznania się z naszą aktualną ofertą.